To lądujemy do Witham. Dzisiaj może pokażemy w końcu cofanie na yard w Witham, bo chyba nigdy tego jeszcze nie pokazywałem. I fajnie by było, jakbyśmy dostali pierwszą rampę, bo tam to się ciekawie, czy ciekawie. Trzeba się tam dobrze złożyć, żeby wjechać od razu. Ten yardzik ich jest naprawdę wąski. Nie wjedziemy do, na yard przodem, bo byśmy tam musieli cofać na ślepą stronę. Yy, tylko wjedziemy na yard tyłem. Ciekawe, ile tutaj się zejdzie. Podjedziemy na drodze, staniemy. Trzeba iść do biura, się zameldować i, i czekamy. Będziemy czekać, aż nas, za-, chyba że nam dadzą od razu, to się zdarzyło tylko chyba parę razy tutaj, że od razu jak podjechałem, dostałem numer rampy i można było się po-, podjeżdżać, załadowywać. Przeważnie to wygląda tak, że z godzinkę się czeka, podjeżdża się i drugą godzinkę nas ładują mniej więcej. Jak dostaniemy papiery, będę wiedział coś więcej, bo jak to będzie na przykład tam kilka palet po różnych, na przykład nie wiem, sześć palet tego, osiem palet tego i tak dalej, i tak dalej, to może to zejść dłużej. A jak to będzie jedna, y, jedna dostawa, czy jeden rodzaj rzeczy na dostawę, to, to powinno się udać szybciej troszkę. No, jeden stoi na razie. Jeden albo dwa, ale chyba jeden. My staniemy tutaj za nim. Jest miejsce po lewej stronie, żeby nie, nie blokować ruchu. Ja skoczę tam do biura.
I poproszę o mój ładunek. Powinno starczyć. Tyle. Dobra, idę do biura. Pierwszy raz w tej firmie chyba, albo drugi, że podjeżdżam od razu na beja, nie? Kamera mi tutaj z boczku. Tutaj wyjechałem troszkę. Panu tam. Ale cóż zrobić. No i podjeżdżamy na beja, mamy beja trójeczkę. Ładujemy się. Kochani. I to się robi to tak. Na początku w lewo. Wyprostować. Tamten za mną gdzieś już zjechał. I cofamy. Siu, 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 siu. Trójka to jest ten drugi. Man, nie wiem, czy nie dam do, do tyłu tak trochę bardziej głębiej. Chociaż może się uda. Tu samochodów trochę stoi po lewo, niedobrze troszkę. No ale cicho, nie kraczmy, nie kraczmy. Jeszcze trzeba się złamać. Prostować tą naczepkę. No i teraz chyba. I teraz mamy tutaj plan, bo tym drugim manem stoi, gdzie oni tam poszli. Stoi kontener.
No tu się będziemy łamać. Za mną jeszcze ktoś tutaj też się łamie. No, będzie dobrze chyba. Dobrze idzie. Tu nie ma kurczę linii. Na tym ich zasranym jardzie. Nie widać tak naprawdę, co się robi. Tak do końca. Jak się uda, to się wceluje. A jak nie, to trzeba poprawiać. No nam się prawie udało. Powoli, bez stresu i wjedziemy. Damy do przodu chyba jeszcze kawałek, żeby wyrównać to. Ja lubię, jak jest równo. Teraz. No i co mi tak powietrze uchodzi z tej naczepy, jak zmieniam biegi. O, prawie. Na środku. Powinno być dobrze, to jeszcze wyjrzę tutaj. Jak podjedziemy, wyjdę, zobaczymy. Trochę blisko, cholera, tej strony. Nie wiem, czy nie będzie chciał mi, żebym się przesunął.
Jest, wjechaliśmy, jest dobrze. Zamykam okienka i czekamy. W godzinie jesteśmy załadowani. Ruch tutaj jak w mrowisku. Spotkałem kierowcę z Polski. U nas robi w firmie. Tak on, on ma spółkę i dorywczo tak pracuje. Idę mu dać pasy, bo jedzie chłopak na nockę gdzieś daleko i nie ma pasów. Także jak nas ten pan wypuści tutaj miły, to też nam się uda wyjechać. Mam nadzieję, że nam się uda. Tutaj blisko, kurczę, wszystko tu wąsko jest w tym Witham. Ciekawe, czy wszystko takie wąskie w tym Witham jest. Powinno być dobrze. Trzeba wyskoczyć, jeszcze drzwi zamknąć na, na drodze dam mu pasy. Dobra. Jakieś... Wieziemy jakieś, kurde, buty dziewczęce. Dobra, to tyle z tego cofania. Mam nadzieję, że się podobało. Po pięciu miesiącach. Chyba nie jest źle, nie? Dobra, idę mu to porzucić i spadamy na bazę.